Witajcie w drugim odcinku z World of Tanks. Dzisiaj zagramy sobie czołgiem AMR 35. Jest to francuski czołg premium drugiego tieru. Załoga, jak widzicie, prawie półtora perka. Tutaj macie statystyki. Wyposażenie, jak i materiały eksploatacyjne są takie same jak w poprzednim odcinku z MTLS-a. Jeśli ktoś nie oglądał, to zapraszam, bo był tam bardzo fajny wynik, ale amunicji o wiele mniej. Ale zaraz o tym powiem. No to zaczynamy. Oczywiście zachęcam do subskrypcji i łapki w górę pod tym filmem. Oczywiście możecie pisać komentarze dowolnego typu, albo jakim czołgiem chcielibyście, żebym zagrał w następnym odcinku. <clears throat> Mam nadzieję, że na drugie tiery wylosuję, przynajmniej. Na pierwszy to już by było pięknie, ale zobaczymy. <clears throat> Mapki tutaj też nie mam jakiejś, którą chcę wybrać. Zobaczymy po prostu. Pół minuty wczytywania i kopalnie. No mapka fajna może być. I na drugie tier, więc też jestem zadowolony. Losowanie fajne. No i jak widzicie, ładuje leciutko ponad 1,5 sekundy. Jakby była jeszcze lepsza załoga, może by się udało zejść poniżej 1,5 sekundy. Amunicji, no 27 uszkodzeń zadaje tylko. No i przebicie też tutaj marne, jak widzicie, więc golda będziemy musieli sporo używać. Więc możemy wystrzelać się z pocisków, bo mamy ich mało. Ale możemy ich zasypać tak pociskami, że nie będą wiedzieli, co się dzieje. Takie mamy krótkie przeładowanie. Czołg też jest, no, małej postury. Za szybki nie jest, takie białe malowanko. Więc postrachu nie robi na pewno. Zobaczymy. Ja bym sobie tutaj gdzieś tutaj na tą linię podjechał, żeby strzelać coś, co się pokaże na środku. Spróbujmy. Jest tutaj drugi AMR też. Może jakiś plutonik? Spróbujemy, widzę, że Polak, bo Kuba. T2 Light. No i za wolny jestem, nie uda mi się go chyba. Ło. On chyba po artylerii. Nie, nie ma artylerii, nie wiem, co on robi. No ale sfarmmy se go tak to. Tak szybko strzelam. Dobra, skończony. Ale też odwrócił uwagę, no i nikt nie strzelał tak naprawdę na środek. Jeśli by byli w plutonie, no to mądre nawet zagranie. O, a nie zauważyłem, że przyjął tamten kumpel do plutonu. Kolejny AMR tu jest. Golda już biorę. Okej. Niestety same gąski udało się trafić, a później tylko z golda raz.
Na razie by nie podjeżdżał, bo nie mogę mocno sfarmić. Skąd? No i z górki niestety. Niestety z górki. Jeszcze ten tu AMR. Nie. Szybko muszę się przykleić tutaj. Albo skończę. Go dobra, skończony jest w końcu. Mogę się odkleić, ale tu już będę goldem ładował. O, weszło, nie wiem jak. To nie cheaty. Już mamy 159 uszkodzeń. Może się uda z 300 zrobić. Teraz tak jestem w takiej pozycji, że nie wiem, co do końca mogę zrobić.
Happy birthday to my pops. It was yesterday, but still counts.
Weszło.
Black Paisley Records.
AMR umarł, więc ładnie.
My name is E-Double. I hope everyone's doing well. If you haven't copped the mixtape, WaitingThursday.com, Facebook.com/EatUpHipHop, Twitter.com/EatUpHipHop.
Tutaj bym może spróbował tego pancera wyciągnąć. Mam go na hita.
And it's 3:32 p.m.
Nie, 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 nie podjadę.
on Thursday, March 17th, and I haven't even had a drink yet today.
O, skończony jest, dobra.
This is stupid.
Postaram się tego AMR-a wysnajpić, ale to już normalną amunicję załaduję.
Let's see here. West Virginia University advances in NCAA bracket past Clemson 84-76.
O, myślałem, że mi zasłoniło, przewrócił się on.
Okay, congratulations. 41 minutes ago.
Serio?
Let's see. Is there anything a little more recent?
Dzięki.
Is there anything? This is the proof of life. This is when I hold up the newspaper.
Rykoszet. Dwa razy.
I was supposed to be doing paperwork all day today.
Nie no. No działo, jak widzicie, niecelne i to bardzo.
Mark is going to be pissed.
Nie wiem, idealnie czołg do zestrzelenia tutaj.
Oh, and shout out to PJ Harvey for this hit. He should recorded that album like a church or something.
Dobra, postaram się wybrzeże jakoś tutaj tym razem wysnajpić celnie, mam nadzieję.
So, anyway. So I'll see you guys later. I'll see you. Take care.
O, wykryty pojazd. On mnie nie widzi. Cofnę się za krzak. O matko.
The hands go up, but they always come down. That's the sad truth.
Ale po spocie powinien dostać właśnie.
Been over, but
I skończony. Pięknie.
really hang it up.
Pięknie. Na M2 Lighta Gold.
The beat's too low and the vocals too loud.
Ale teraz przylagowało.
Having a little doubt, put your headphones on and pass out.
Weszło raz. I tylko raz.
For a drought, cloud.
Tutaj jeszcze tego pancer. Niestety dostałem od tego pancera.
Not even once.
Weszło raz. Prawie dwa. O kurde, pancer Jagger.
Eyes are open, but I'm hating the chore.
Mogę się zapalić, więc już użyję, żeby ten zbiornik naprawić.
Table, you feeling so hot now, you
Ja już widzę, że tamten nie żyje.
you gotta shake that label.
340 uszkodzeń, 300 po wykryciu, więc jak na taki czołg, na drugi tier, ładnie. Teraz tylko trzeba, o. Tam jest. Idealnie go mamy. Ale dla mojego działa to kurczę nie jest idealnie. Taką okazję zmarnować. Dobra, mamy teraz tutaj go idealnie. To działo, jak widzicie, mimo że malutko ładuje, mimo że ciągle ładuje z golda, to i tak zaskakuje i to bardzo. Więc czołg nie należy do najlepszych, niestety. O kurczę. Ale teraz, tym krótkim przeładowaniem teraz możemy go amunicją pięknie zasypać. No jeszcze się wychyl. No i koniec. O kurczę, MKA. Myślałem, że to już będzie prawie koniec. I ten Panzer Jagger jeszcze ich porobi. Z tego co widzę. Pojadę pomóc temu T60. To jeszcze nie jest wygrane. A nie, wyjechał na niego. Ale go zniszczył. Jak widzicie. Tutaj mamy MKA. Ja chyba nie jestem wykryty. Pojadę po tego Panzer Jaggera. Tu się kolejna osoba chyba wróciła. Czy nie? O kurde, ma spota. 5 fragów ma ten Panzer Jager. I po nim? Nie, mądry. Już ma 5 fragów, więc chyba OP. No to są same wolne czołgi. Powinienem pierwszy go zdjąć, o ile mi się uda. Nie wysadzi mnie albo coś. I po nim. Nie, jak ja go nie trafiłem. No i pięknie. Udało się. Prawie 600 uszkodzeń, 332 po wykryciu. No ale bardzo dużo, z golda musiałem walić, więc pewnie i tak wyjdę na minus. Więc ten pojazd, no trzeba mieć pieniądze, żeby grać tym pojazdem. Tak dla zabawy. Zobaczmy, jak tutaj już wyniki końcowe. Pierwsza klasa, jakieś tutaj medale poboczne, sporo tutaj rzeczy, wynik drużynowy, no najlepszy w drużynie, piękny wynik. No i raport szczegółowy, no minus tylko 600, to i tak dobrze. Już prawie półtora perka dobiliśmy, więc jest ładnie. No to taka bitwa fajna, bym powiedział. Zobaczyliście mocne strony i słabe strony tego czołgu. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, piszcie w komentarzach, jaki chcielibyście inny czołg, żebym wam pokazał. No i trzymajcie się, cześć.